Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pasieka Marcyś. Dzisiaj jestem na pasieczysku. Głównie sprawdzam, jak wygląda rozwój rodzin. Pszczoły zbierają już, można powiedzieć, masowe ilości pyłku. W tym tygodniu zacznie kwitnąć u nas mirabelka, więc jest to taki okres, w którym przeważnie dostawiam już ramki z węzą. Jeżeli sytuacja będzie wyglądała podobnie jak w tamtym roku, to dzisiaj pewnie ta węza pójdzie do uli. Mam dzisiaj kilka korpusów na wszelki wypadek, więc no pewnie te silniejsze rodziny dostaną węzę, odkłady możliwe, że jeszcze nie dostaną dzisiaj węzy, tylko może w następnym tygodniu lub za kilka dni, zobaczymy. Silnych rodzin jakichś dzisiaj nie będę specjalnie pokazywał, ponieważ tam są już pełne gniazda i jedyne co w tym tygodniu pójdzie, to pierwsze nadstawki. Więc jutro będę na pasieczysku trochę innym, które jest nastawione na inną produkcję i tam będę po prostu stawiał już pierwsze nadstawki. Z takich ciekawostek mam dzisiaj węzę. Wtopiłem sobie specjalnie węzy od kilku różnych producentów. Akurat tutaj przy sobie mam teraz węzę od Łysonia. Mam jeszcze, znaczy tak, mam węzę od Łysonia grubą, której nie stosowałem nigdy, będę stosował pierwszy raz. Mam węzę cienką, którą już kiedyś miałem przyjemność stosować i mam węzę od pana Mariusza Dumy z pasieki Mellifera. Więc dzisiaj tych dwóch producentów będziemy sobie testować. W następnych dniach będę wstawiał węzę też od innych. I cóż, i po prostu zobaczymy, jak pszczoły to będą odbudowywały. Tutaj coś niezbyt silnego widzę, ale pszczoły obsiadają wszystkie ramki i tutaj raczej żadnego poszerzania nie będzie trzeba robić. Zaraz zajrzymy do jakiegoś odkładu, bo też prosiliście, abym pokazał, jak wyglądają w tej chwili odkłady. Więc zajrzymy sobie do odkładu jednoramkowego z tamtego roku. One przeważnie są słabsze. O, jedzenia dużo. Jedzenia tutaj, słuchajcie, jest dużo. I widzę, albo to już jest pierwszy nakrop, albo jeszcze pszczoły rozpuszczają sobie pokarm. Może być teraz taka sytuacja, że jeżeli ta pogoda się utrzyma, to po prostu będzie trzeba pszczołom ten pokarm jednak zabierać. Ale to trudno się wstrzelić. Jest matka, zielony opalitek. Akurat tutaj jest matka Prima. Została kupiona jako matka unasienniona. Pszczoły jeszcze mają miejsce do czerwienia, ale matka już jest tutaj na tej ramce. Czyli już będzie czerwiła na przedostatniej. Tutaj powinien być czerw. No i tutaj jest czerw, tak. Mamy Czerw na wygryzieniu. Cała ramka jest zaczerwiona do samego dołu, więc to świadczy o tym, że są dobre warunki termiczne. Wiele pytań pada też odnośnie tych dennic Łysonia. Wiecie, najlepiej rozmawiać z producentem, który na pewno jest największym specjalistą od tych dennic. Ja od siebie mogę tyle powiedzieć, że z takich obaw, które miałem odnośnie tych dennic, to przede wszystkim czy nie będą pękać, ponieważ jednak są wykonane z plastiku i różnie może być. Na razie nie pękają, jest dobrze. Zobaczymy, jak to będzie się zachowywało w następnych latach. I druga moja obawa to, że te dennice będą zbyt zimne. Ale tak jak widać, pszczoły w tej chwili, mimo przymrozków w nocy, które oczywiście są dalej, czerwią do samego spodu. Teraz ta rodzina będzie już powoli się coraz ładniej rozwijać. Więc po prostu te obawy były trochę nieuzasadnione. Ogólnie jest tak, że w Rosji osoby, które oglądają niektórych tam pszczelarzy, wiedzą, że są osoby, które w ogóle nie zamykają dennic. Cały rok pszczoły są na otwartych dennicach. Ja oczywiście też to testowałem. Możecie sprawdzić, fajne wnioski można z tego wyciągnąć. No tak jak widać, ładnie ramka zaczerwiona do samego dołu. Tutaj mamy ogromną już taką elipsę czerwiu. Mam nadzieję, że to będzie w miarę widoczne. Nie chcę tych pszczół jakoś zganiać. Jest jeszcze przed południem. Natomiast ja dzisiaj już, sprawdzając prognozę pogody, wiem, że będzie ciepło i już pierwszy dzień pracuję w bluzie z firmy Fabio wentylowanej. Wcześniej na tej bluzie Łysonia bazowałem. Ona nie jest aż taka przewiewna, więc było mi w niej trochę cieplej. A w tej chwili już jestem na bluzie wentylowanej. Tak, tutaj rameczka powoli zapełniana świeżym pyłkiem. Widać, że to spożycie jest duże. Myślałem, że pszczoły trochę więcej uzupełnią zapasu, ale niestety. No i wiatr. Niestety trochę się zrywa. I tak, tutaj pszczoły wprawdzie już zaczynają coś budować. I tutaj, słuchajcie. No tak się właśnie zastanawiam. W sumie mam ramki odbudowane i tutaj można byłoby wspomóc, bo ta rodzinka nie jest jakaś silna. Niestety.
Tak, niby mam tą węzę grubą. Może zaryzykować. Więc tak, no ogólnie Wam powiem, jak się wstawia węzę o tej porze roku. Oczywiście dobrze każdy sobie zdaje z tego sprawę, że jeżeli wstawimy węzę w środek, to pszczoły ją najszybciej odbudują. Natomiast przy obecnych temperaturach, no jest to bynajmniej nierozważne. Ja tego nie polecam. Rozdzielacie kulę czerwiu i pszczoły mogą mieć problem z ogrzaniem. Dlatego znacznie lepiej jest tą węzę wstawiać za czerwiem. Ja tak robię i będę tak robił prawdopodobnie do maja. I cóż. Chociaż zaraz, przecież tutaj mam ramkę. Ja tutaj węzę chcę im wstawiać, a mam już ramkę zostawioną z tamtego roku. To wszystko sklejone, przykitowane. Trochę tutaj coś się zaczęło dziać, ale bez szału. Teraz można wykorzystać moment. Wosk w tej chwili jeszcze jest kruchy, zwłaszcza poza gniazdem, więc ja dłutem delikatnie sobie trochę wyrównam, bo ramka była nadbudowana u góry. Więc ja troszkę sobie przyrównam na oko oczywiście. No i super. I ta rameczka, słuchajcie, tutaj mamy całą ramkę z pokarmem, a tutaj wstawimy sobie ramkę od tej strony. Czyli tak, tutaj mamy czerw na tej ramce. Na tej ramce są puste komórki, gdzie już chodzi matka i prawdopodobnie dzisiaj ją zaczerwi, a tutaj wstawiam węzę. Daję pszczołom możliwość rozwoju, chociaż oczywiście ta rodzina na razie nie potrzebuje tej węzy, ani nawet tej ramki. Ja po prostu już tak bazując na prognozie pogody to robię. Ale jeżeli ktoś ma możliwość często zaglądać do rodzin, gdzieś to stoi blisko przy domu, to niech jeszcze poczeka. Jeżeli będziemy taką sytuację jak u mnie. Oczywiście są rodziny o wiele silniejsze, które wymagają tego poszerzania. Ta rodzina akurat nie wymagała, ale wiecie, to też nie jest apteka. Nie ma co jakoś specjalnie tego przeżywać. Dobra, jeszcze zajrzymy do odkładu jednoramkowego. Odkład będzie na mojej matce, wychowaną metodą Alleja. Więc cóż, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Ogólnie ja się nie spodziewałem jakiegoś szału. Też pewne wnioski wyciągnąłem z tamtego roku. Jeżeli chodzi o odkłady jednoramkowe, w tym roku już na pewno też troszkę tą metodę udoskonalę jeszcze. I tak, i tutaj mamy właśnie taki słaby odkładzik.
Zobaczymy przede wszystkim pokarm. Pszczoły na razie nie atakują, są łagodne. Na dole widzę już jakaś nadbudowa, ale to raczej z tamtego roku. U góry to oczywiście może się już pojawiać nadbudowa z tego roku, ale na dole to naprawdę jakbyście trochę przesadzili już z zacieśnieniem rodziny, no to wtedy ewentualnie, ale jeszcze raczej nie teraz. Fajnie, że te kilka takich cieplejszych dni teraz mamy, dzięki czemu jest możliwość właśnie, aby spokojnie zajrzeć. Można te nadbudowy, na które nie było czasu dzisiaj. Pokarm jest. Powoli pojawia się wolne miejsce do zaczerwienia. Więc tak to wygląda, słuchajcie. No jeżeli ogólnie tak jak tworzyłem odkłady jednoramkowe w maju, w czerwcu, wyglądają naprawdę super. Bardzo zdrowo, bardzo dynamicznie. Odkłady, które tworzyłem już gdzieś tam w lipcu, czy początek sierpnia, no wyglądają już słabiej. To w sumie takie moje spostrzeżenie. Sobie rzucę tutaj przy ulu, a później jak skończę pracę, to będę chodził i będę zbierał ten wosk. Och. Zaczerwiona ramka, fajnie. Przedostatnia ramka już jest zaczerwiona. Dobry znak. Nadbudowę zrzucimy. Fajnie, dużo larw, pyłek. Pszczoły tworzą już taki wianuszek z pyłku, więc książkowa sytuacja. Tutaj były dosyć intensywnie karmione te pszczoły, bo jednak na 5 ramek poszło bardzo dużo jedzenia. Bałem się też, że przekarmię pszczoły. Były takie lata, jak ktoś ogląda moje poprzednie filmiki, to ja nie byłem jakoś zbytnio rozrzutny, jeżeli chodzi o ten pokarm. Oszczędzałem na tym pokarmie. Nie z uwagi na to, że było mi szkoda pieniędzy na te kilka uli, które miałem na początku, ale nasłuchałem się kolegów, którzy mówili, że ogólnie takie niebezpieczne jest to przekarmienie rodzin. Mi się wydaje, że w obecnych czasach, kiedy mamy takie dziwne te jesienie, gdzie są bardzo długie i ciepłe, to nie mamy co się tego obawiać, że przekarmimy rodziny, ponieważ one jeszcze na jesieni dużo pokarmu skonsumują. Całkiem spoko, to jest zaczerwione z tej strony, z tej. Więc tutaj matka była wychowana najprostszą metodą, jaką się da. I też to fajnie wyszło. Gdybyśmy wrzucili tą matkę do silniejszej rodziny, to myślę, że ona by pokazała, co potrafi, bo ma fajny potencjał.
Sprawdź, tutaj też cała ramka jest zaczerwiona. O, dzisiaj jeszcze z takich ciekawostek też będę przeglądał rodziny, które będą przeznaczone do sprzedaży. Cała ramka, tak. Nie chcę tutaj tych pszczółek specjalnie zganiać, ale tak jak widzicie, czerw zasklepiony w takim dużym tym, ta rodzina wybuchnie. I ja już wyprzedzająco tutaj dam rameczkę z węzą. Więc też tak wygląda rodzina, którą odpowiednio ściśnicie. Ona zaczerwi większą powierzchnię ramki, co jest oczywiście korzystne z punktu widzenia rozwoju rodziny. Ta rodzina oczywiście też dostała ten mój specyfik, więc też to czerwienie fajnie tutaj wzrosło. Tak, jest wszystko zaczerwione. Trochę jest pierzgi, za wiele jej nie ma, ale pszczoły teraz codziennie dużo pyłku przynoszą i myślę, że niebawem te zapasy zostaną uzupełnione. Mam oczywiście ramki z pierzgą, ale nie chcę ich teraz dawać z prostej przyczyny. W tej chwili, jeżeli dam te ramki, a pszczoły w ciągu tego tygodnia myślę, że zbiorą duże ilości pyłku, to po prostu nie będą miały miejsca do tego, aby czerwić, aby składać nakrop. Trochę dymu użyjemy, aby zgonić. Nawet jakoś niespecjalnie mi się teraz śpieszy, bo dzisiaj jest ciepło, jutro też ma być ciepło, więc super. Dobra, sięgnę po ramkę. I tutaj z uwagi na to, że to odkład, dam im ramkę z węzą, tak zwaną grubą. Nie wiem, to 8 arkuszy na kilogram, czy jakoś tak wychodzi. Ramki oczywiście sobie podpisałem, bo nie będę prowadził jakichś naukowych badań i pomiarów, ale jeżeli będziecie ciekawi, to mogę za jakiś czas ocenić, jak ta węza się sprawuje. Wiem, że różne są opinie na temat węzy. Chciałem mieć węzę od Łysonia oczywiście. Chciałem mieć własną opinię, więc sobie kupiłem. Kiedyś już kupowałem tą węzę, ale wtedy to na zasadzie może było ze 2 kg kilka lat temu. Później brałem węzę od innych producentów i dalej biorę od innych, z którymi gdzieś tam znam się osobiście. Nigdy się na nich nie zawiodłem, więc oczywiście daję im zarobić. Fajnie, że chłopaki są uczciwi, niektórzy, i uważam, że takich trzeba wspierać. Ale od Łysonia też coś tam mam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Teraz dużo tego czerwiu się wygryzie, więc pszczoły powinny bez problemu odbudować tą ramkę. Cóż, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam.